Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z, y, nagramy sobie meczyk z saszetkami, z naklejkami z Euro dwa tysiące szesnaście. Przy okazji otworzymy tego Just Kicka, który mi pozostał w szafce. Zapewne teraz myślicie, jaki meczyk. Mamy standardowo e, album al-, oraz gazetkę. Nic już wam nie będę przedstawiać. Zagramy sobie meczyk Portugalia kontra Anglia. Te limitki oczywiście są na wymianę, ponieważ już je posiadam, zarówno jak połowa z was. I tak, meczyk zagramy sobie tymi saszetkami, dodatkowo tymi dwoma, które sobie zakupiłem. Razem mamy cztery saszetki. Dw-, y, saszetki z gazetki będą saszetkami Portugalii, saszetki, y, zakupione z boksika, z, z kiosku będą saszetkami z Anglii, drużyny Anglii. Zacznijmy. Anglia zaczyna pierwszą połowę. Yy, też zbliżamy się do stu subskrypcji, za co wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. I mamy Albanię, Ukrainę, yy, Irlandię, Turcję, ło, oraz Szwecję, ale pojechali. No nieźle. Druga saszetka. Teraz Portugalia przyjmuje inicjatywę. I zobaczymy, czy wpadnie jakaś brameczka. Oczywiście bramki zarówno jak z tych saszetek, czy z tych i tak będą się liczyć. Na przykład jak tu wpadnie, w saszetkach z Portugalii wpadnie bramka dla Anglii, liczy się. I mamy Słowenię, mamy, o, mamy pierwszego gola, Eder. Mamy jeden do zera. Walia, Czechy, wow, oraz Hamsik, Słowenia. Teraz Anglia. Yy, mam też prośbę, napiszcie mi w komentarzu, Jakie filmiki byś, y, chcielibyście, abym nagrał dla Was. Mamy Rosję, Ukrainę, mamy y, Turcję, Ukrainę i Francję. I ostatnia saszetka. Czy coś w tym meczu się zmieni? A może pozostanie tak jak jest. I widać, że mamy pierwszego świeciaka. Mamy tak Thomas Miller, Petr Czech, mamy Çalhanoğlu, mamy u, ładna, Albanię oraz Szwecję. Czyli wynik spotkania Portugalia-Anglia. Kończymy rezultatem jeden do zera dla Portugalii. Strzelcem gola, powtarzam, Eder, zawodnik Lille, francuskiej Lille. Ok, jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie kciuka w górę, subka, jeśli jeszcze go nie daliście i napiszcie mi w